Czy jesteś gotowy? Tak, jestem gotowy. Co prawda, jak zwykle, z dużym opóźnieniem. Po drodze pojawiły się dwie fantastyczne rozmowy i ten czas gdzieś tam popłynął, poleciał. A jak się pojawiają rozmowy, to się nie odmawia, tylko się rozmawia. Bo z rozmów zawsze wychodzą wspaniałe kontakty i niezwykłe możliwości. Jakie? To się wkrótce okaże. Wstępnie jestem umówiony na poniedziałek z niesamowitą osobą i zrobimy, mam nadzieję, coś fantastycznego, inspirującego w poniedziałek dla wszystkich na Facebooku. Ale to do tego wrócimy. To w weekend pewnie pojawią się jakieś informacje bliższe na ten temat. Na razie jesteśmy w trakcie ustalania planu, co chcemy zrobić, co chcemy Wam przekazać. A ja już się bardzo cieszę. Generalnie to bardzo lubię. Lubię, gdy ludzie wymieniają się swoimi umiejętnościami, gdy wymieniają się swoimi opiniami w umiejętny, cywilizowany, jak to się nazywa, sposób. To jest fantastyczna sprawa. To też daje duże pole do popisu, a jednocześnie każda ze stron zachowuje swoją niezależność, indywidualność i daje możliwości budowania ponad podziałami. Tak naprawdę my, nie tylko Polacy, bo to tak naprawdę dotyczy każdej nacji, zbyt bardzo żeremy się o jakieś pierdoły. Żeremy się o byle co, za każdym razem stajemy po obu stronach barykady, wybierając jedną ze stron i broniąc jej za każdą cenę, chociaż nie warto. To jest niewłaściwy trop. Tak naprawdę powinniśmy ze sobą rozmawiać i nawet jeżeli mamy odmienne zdanie, powinniśmy traktować się z należytym szacunkiem i nie obrzucać jakimś tam gównem. Ale nie o tym chciałem mówić generalnie. <laughs> Tak akurat mi się nasunęło, patrząc na to wszystko, co dzieje się dookoła, jak ludzie potrafią zrobić sobie kuku, obrazić się, sfochować, nawyzywać, nawciskać, wyrzucić emocje, słowa, wylać cały żal, gorycz, którą mają w sercu, którą noszą do kogoś innego, wylewają nagle na was i robią się fantastyczne rzeczy. Dzień poleciał, w ogóle już jestem bardzo zmęczony, ale wiem, że trzeba doładować trochę baterię, bo jest dopiero 18:43, więc koło 20, 21 pewnie energia znowu skoczy i wystarczy do pierwszej, do drugiej. Na to szczerze mówiąc liczę, bo w chwili obecnej trochę jestem taki zjechany. Tu. Wczorajsze trochę popłynęło, bo okazało się, że telefon odmówił posłuszeństwa. Chyba przestraszył się mrozu, a może po prostu coś mu się wydarzyło, może nadaje się już tylko i wyłącznie na śmietnik. Trudno, to jest nieistotne.
Najważniejsze, co mamy z lekcji na dzisiaj, to dla mnie osobiście wdzięczność. To jest najważniejsze. Być wdzięcznym, umieć być wdzięcznym za wszystko, co dostajemy, nawet jeżeli to są jakieś traktowane przez stereotypowe myślenie jako negatywne rzeczy, ciężkie, bolesne, to powinniśmy tak naprawdę być za to wdzięczni, bo to nam daje lekcję, daje nam grubszą skórę, daje nam doświadczenie, mądrość życiową, którą możemy wykorzystać następnym razem. I nie, nigdy nie jesteśmy naiwni i nie, nigdy nie jesteśmy płytcy, słabi, miękcy, ani nic takiego. To, że ktoś nie reaguje na zaczepki innych ludzi, nie oznacza, że jest miętki. Miętki z naciskiem na T. To tylko oznacza, że odsuwa swoje emocje na bok i daje możliwość uzewnętrznienia się drugiej stronie. Wtedy opadają tak zwane maski i dzieją się cuda. Okazuje się, kto jest kim i w jaki sposób działa i co nim tak naprawdę rządzi. To też daje tej osobie taką możliwość, żeby spojrzeć na siebie z boku, o ile będzie chciała, i zauważyć, co robi. Co robi drugiemu człowiekowi, co robi sobie, jak sobie szkodzi. A tak naprawdę wszyscy, tak jak ustaliliśmy dzisiaj w rozmowie z jedną osobą, która będzie moim gościem, to zaszczyt dla mnie w poniedziałek, jesteśmy wspólnotą, powinniśmy siebie wspierać, powinniśmy współdziałać, powinniśmy się wymieniać, dzielić. Wtedy powstaje ta synergia, wtedy powstaje coś dobrego, wtedy budujemy, tworzymy i tyle, i nic więcej, nie ma nic ponad tym. Wszystkie emocje, opinie powinny zostać na boku, a gdy tworzymy, wtedy dzieją się cuda. Po prostu cuda, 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 cuda. Nawet w czasie rozmowy przytaczałem taką historię, jak byliśmy na swojej jednej z wypraw, to był akurat Mauritius, czyli wyspa odcięta od całego świata, gdzie cztery główne religie, które tam są, żyją ci ludzie wokół siebie, są sąsiadami, pomagają sobie nawzajem. Niezależnie od tego, co myślą, co sądzą o drugiej religii, traktują się z szacunkiem, traktują się jako bracia i siostry po prostu. I niezależnie od tego, jakie święta przychodzą, wszyscy sąsiedzi im gratulują i w jakiś sposób przeżywają je razem z nimi. I w drugą stronę vice versa. Nauczyli się żyć razem, mimo że mają różne opinie, różnego wyznania są, czczą innych bogów. I to jest piękny przykład, że można razem budować, tworzyć coś fajnego, nawet jeżeli Przeczytałem pytanie, <laughs> Kasia, od ciebie. Nawet jeżeli mamy inne zdanie na dany temat, warto coś robić dobrego. Już jestem ciekawa końcowego efektu, ale którego spotkania tego w poniedziałek? Jeszcze nie wiem, na którą godzinę. Myślę, że to będą poranne, takie przedpołudniowe, może południowe. Może okolice południa, zobaczymy. Tematy bardzo ogólne, bardzo ogólne, ale myślę, że polubicie tą osobę. Ale to w poniedziałek będzie fantastyko. Tak, przyciągamy do siebie ludzi fantastycznych i my jesteśmy przyciągani przez fantastycznych ludzi do nich właśnie też. I wtedy dzieją się cuda. Oj, tak, i tak. Dzisiaj dzień piąty. Bez fajerwerk, to znaczy fajerwerki są, bo sól Epsom łykam, to znaczy łykam, piję. Wbrew pozorom sól Epsom wcale nie jest słona, tylko jest gorzka i jest niesmaczna. Trzeba po prostu szybko zrobić tak, ewentualnie popić wodą i już. Potem dzieją się różne rzeczy w organizmie. W ten sposób można w bardzo łatwy, delikatny, nieszturmujący sposób oczyścić organizm. Po pierwsze jelita z nadmiaru jedzenia, złogów i tak dalej. Naprawdę wszystko fantastycznie się czyści. Nie trzeba robić jakichś lewatów czy czegokolwiek takiego, jeżeli ktoś to stosuje. Po drugie, sól Epsom niesie ze sobą dobrodziejstwo w postaci oczyszczania dróg żółciowych. Mówi się też, że pęcherzyka żółciowego, wątroby, kanałów wątrobowych i tak dalej, i tak dalej. Dużo rzeczy z nas wypada, wylatuje. Możemy pomóc naszemu organizmowi, żeby oczyścił się ze złogów jakichś chemiczno-żelaznych i tak dalej. Z tłuszczu, z różnych substancji, które gdzieś tam są magazynowane chociażby przez wątrobę, po to, żeby nie blokowały nam standardowego procesu wchłaniania różnych substancji ze pożywienia. Fajna sprawa. To jest dla mnie osobiście takie dopełnienie procesu oczyszczania. Teraz będę super czysty, przynajmniej do czasu, <laughs> nie napiję się kawy. O, i tak. Będzie power jak zawsze u mnie. Nawet nie powiem, że na to liczę, Kasia. Ja to wiem, że będzie, bo ta osoba też jest bardzo energetyczna. To jest osoba, która realizuje swoje hobby, która poszła, może nie tyle, że pod prąd, tylko poszła zgodnie ze swoim serduchem, w swoje pasje, w swoje odczucia i teraz przez wielu może być postrzegana jako ktoś kontrowersyjny. O, może tak to bym nazwał. Ale to tak w sumie jak ze mną jest. Ja też, gdy mówię o miłości, wibracji czy synergii, to nagle ludzie się na mnie obrażają i mówią, co ty tutaj za herezję głosisz. <laughs> To nie są herezje, tylko po prostu inne spojrzenie na całość. O, i tak, i tak. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, piąty dzień niejedzenia. Ile dotrwamy? Nie wiem, nigdy nie zakładam, ile to będzie. Czy polecam innym? Bardzo bym chciał, żeby każdy w jakiś sposób tego doświadczył, natomiast nie zachęcam nikogo, bo każdy ma inny organizm, inaczej reaguje na pewne substancje, na pewne rzeczy. Ja robię to już, mówiłem, z 15 raz albo coś takiego, więc u mnie to jest naturalne, że nie ma efektu głodu, nie ma problemów z głową, z bólami, jakimiś problemami żołądkowymi. Na początku były spadki energii, teraz ich zupełnie nie ma już. Organizm inaczej sobie radzi, przy okazji jest spadek wagi fizycznej. No i tak, czy będzie duży, czy mały, to się okaże. Na pewno będzie ketoza, autofagia, oczyszczanie organizmu z uszkodzonych komórek, z chorych komórek, z różnych naleciałości i negatywnych rzeczy. Tyle już. Mam wielkie plany na przyszły tydzień, ale na razie nie będę się z tego wyłuskiwał, to zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Od poniedziałku na pewno zaczynamy. Od poniedziałku na pewno zaczynamy i będzie czat. Już. Wszystkiego dobrego dla Was na weekend. Nie zatrzymujcie się, realizujcie swoje cele. Nie słuchajcie ludzi dookoła. Oni nie zapłacą waszych rachunków, ani nie założą waszych butów. To są wasze buty. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć, cześć.